Dzień dobry, witam Państwa w trzecim odcinku programu śniadaniowego Kawa czy łopata, w którym opowiadam Państwu o początkach powojennej Warszawy, o odbudowie Warszawy. To wszystko oczywiście z okazji wystawy i książki Warszawa na nowo, przygotowanej przez Dom Spotkań z Historią, która czeka na koniec obostrzeń, która być może będzie jeszcze dla Państwa dostępna. Tymczasem jednak widzimy się w internecie. Ja dzisiaj zmieniłem tło z kanapy na gabinet, także tak jak wszyscy w tych czasach pokazuje się na tle książek, coś trzeba było zmienić. Natomiast nie zmienia się temat naszych spotkań. Dzisiaj porozmawiamy o Muranowie, o dzielnicy północnej, a to dlatego, że właśnie minęła rocznica wybuchu powstania w getcie. 19 kwietnia 1943 roku wybuchło powstanie, po którego klęsce nastąpiła już całkowita likwidacja dzielnicy północnej, dzielnicy żydowskiej, z której prawie nic nie zostało. I właśnie ten stan mogą Państwo zobaczyć na jednym ze zdjęć z albumu. To jest zdjęcie z czerwca 1948 roku. Wykonał je Stanisław Dąbrowiecki. Widzą Państwo właśnie, jak bardzo nic nie było. Na horyzoncie rysuje się tylko sylweta budynku Koszar Wołyńskich, który stał dokładnie w miejscu dzisiejszego Muzeum Polin. To był budynek jeszcze XVIII-wieczny, z którego po wojnie zostały głównie fasady. I te fasady, ta ruina sterczały aż do lat 60., kiedy ostatecznie rozebrano i uprzątnięto te ruiny i dopiero za naszych czasów powstało Muzeum Polin. Tu jeszcze na horyzoncie widzą Państwo po lewej stronie, tu teraz pokazuję palcem, szkołę przy Stawkach. To były też jeden z nielicznych budynków, które ocalały, podobnie jak Kościół Świętego Augustyna przy Nowolipkach. To po prostu były budynki, które do ostatniej chwili przydawały się Niemcom przy oczyszczaniu tego terenu, przy likwidacji resztek dzielnicy północnej. Takich zdjęć, które pokazywały bezmiar ruin, oblicza się, że na terenie Muranowa było do uprzątnięcia jeszcze 1,5 miliona metrów sześciennych gruzu. Także przerażające ilości, te kopce gruzowe wznosiły się na 3-4 metry ponad poziom dawnych ulic. Takich zdjęć jest oczywiście więcej. Jedne z najsłynniejszych, ostatnio zresztą przez Dom Spotkań z Historią rozpropagowanych, to były zdjęcia Henry'ego Cobba, które przypomniano podczas wystawy Barwy Ruin. Henry Cobb był architektem amerykańskim, który odwiedził Warszawę W 1947 roku, przepraszam Państwa, i pokazał to, co znamy głównie z czarno-białych zdjęć w kolorze. I widzimy tutaj, że nie tylko widzimy barwę cegły, gruzu, ale widzimy też zieleń kiełkującą na ruinach. Trzeba pamiętać, że to już było, że przez ten czas na ruinach getta przetoczyły się 3-4 wiosny, zieleń się coraz bardziej rozrastała, także ten krajobraz też zaczynał ożywać już jako kawałek przyrody niemalże. Natomiast mniej znane niż zdjęcia Henry'ego Cobba, przypomniane z kolei w książce Ruiny Warszawy, opublikowanej przez Rastra kilka lat temu, bardzo Państwu ją polecam, ponieważ to jest książka, gdzie ruiny są pokazane nie tylko te powojenne, ale z całego XX i XXI wieku, także też z tych ostatnich rozbiórek. Mniej znane są zdjęcia Davida Seymoura. David Seymour był słynnym fotoreporterem, współzałożycielem agencji Magnum, który wywodził się z Muranowa właśnie. On urodził się w 1911 roku na Nowolipkach jako Dawid Szymin i potem wyjechał za granicę, zmienił nazwisko, zasłynął jako fotoreporter, natomiast był dzieckiem Muranowa. I on w 1947 bodajże roku, tak, w 47, nie, w 48, przepraszam jeszcze raz, odwiedził między innymi ruiny getta, ponieważ zbierał materiał do takiego albumu, który ukazał się później, Children of Europe, który pokazywał los dzieci w powojennej Europie i szczególnie oczywiście interesowała go Polska. Odwiedził Muranów i uwiecznił nie tylko te szkoły na Stawkach, które Państwo pewnie znają. To były szkoły zbudowane pod koniec lat 30. w ramach tej wielkiej akcji budowy szkół za prezydentury Stefana Starzyńskiego, ale też przy okazji kawał tego krajobrazu gruzowego. Tu widzą Państwo, co się dzieje w tle, prawda? Poza tym względnie ocalałym i używanym już w 1938 roku odremontowanym budynkiem właściwie nic nie było. Tu widzimy grupę dzieci urodzonych podczas wojny już na tle ruin, na tle kościoła świętego Augustyna. I jeszcze jedno ujęcie Seymoura, z kolei widok spod tej szkoły na Stawkach. Widzimy tu grupkę dzieci maszerującą przez ruiny w tle kościół świętego Augustyna. Maszerowały pewnie z duszą na ramieniu, ponieważ w Warszawie powojennej w ogóle było niebezpiecznie, ponieważ było dużo zakamarków, było ciemno, a ruiny getta były szczególnie niebezpieczne. Grasowały tam gangi, między innymi gangi wydobywające cegły, szukające kosztowności, szabrujące to, co jeszcze się dało.
Nie było powrotu do tego, co przed wojną było w dzielnicy północnej. Dzielnica północna przed wojną już uchodziła wśród urbanistów za jeden z najgorzej zabudowanych kawałków Warszawy, za jeden z najbardziej chaotycznych, gęstych, niehigienicznych kawałków Warszawy. W związku z tym po wojnie nie było właściwie powrotu do tego, co przed wojną. Założono, że te dzielnice trzeba zaplanować zupełnie na nowo. Także tutaj spotkała się tragedia zagłady dzielnicy północnej, zagłady warszawskich, nie tylko warszawskich Żydów, z taką upragnioną przez urbanistów sytuacją tabula rasa. Oto w centrum Warszawy, niemalże w samym centrum, dziesiątki hektarów pustego terenu, w dodatku terenu, o który nikt pewnie się już nie upomni. Nawet ci Żydzi, którzy przetrwali zagładę, warszawscy Żydzi, architekci również, nie upominali się o te tereny, upominali się najwyżej o upamiętnianie. I w ramach właśnie tej akcji upamiętniania tragedii Żydów warszawskich odsłonięto w piątą rocznicę wybuchu powstania w getcie pomnik bohaterów getta, ten, który bardzo dobrze znamy. Natomiast na zdjęciach z albumu Warszawa na nowo świetnie widać ten kontekst, w którym powstawał ten pomnik, tę zupełną pustkę, te hałdy gruzu, wśród których odsłonięto pomnik. To są tłumy spieszące na uroczystość ulicą Dziką, jak sądzę, od strony północnej, a tu już sam pomnik podczas odsłonięcia. Formę architektoniczną pomnika zaprojektował Leon Marek Suzin, taki trochę zapomniany dzisiaj architekt modernista, znany też jako syn Jana Suzina, słynnego prezentera telewizji polskiej. Natomiast rzeźby zaprojektował Nathan Rapaport, warszawski rzeźbiarz pochodzenia żydowskiego, który wojnę przeczekał w Związku Radzieckim, wrócił na jakiś czas jeszcze do Warszawy. Co ciekawe, podobno okładzina kamienna tego pylonu została sprowadzona ze Szwecji. Był to kamień, który zamówili Niemcy jeszcze podczas wojny na pomniki zwycięstwa w Berlinie. Oczywiście zwycięstwa nie było. Wojna zakończyła się porażką Niemiec. Ten kamień gdzieś w Szwecji czekał na odbiór i został przez Żydów szwedzkich wykupiony i pozyskany na budowę pomnika bohaterów getta. To zdjęcie jest jeszcze ciekawe z jednego powodu dla mnie. Tutaj widać taką znów epokę przejściową. Jest rok 48 i proszę sobie wyobrazić, że w Wojsku Polskim, Ludowym Wojsku Polskim byli kapelani. I to nie tylko był kapelan katolicki, ale był też, czy prawosławny, ale był też naczelny rabin Wojska Polskiego, pułkownik Dawid Kahane. Tu jeszcze raz O, to jest ten pan w rogatywce. Nie wiem, czy Państwo go dobrze widzą. Na wystawie zobaczą go Państwo na pewno świetnie. Także nawet organizacje żydowskie nie zabiegały o powrót do przedwojennego wyglądu Muranowa. Zależało im tylko na upamiętnieniu męczeństwa, na tym, żeby zadbano o cmentarz żydowski. Natomiast jakie były plany dla Muranowa? Jakie były plany dla tego Morza Ruin? O tym piszę szeroko w Najlepszym mieście świata, także nie będę całkowicie streszczać rozdziału o Muranowie. Natomiast popatrzymy dokładniej na ten rysunek, czyli na pierwszą powojenną koncepcję urbanistyczną Muranowa. Jak już wspominałem przed chwilą, ta zagłada dzielnicy północnej spotkała się z taką reakcją w środowisku architektów i urbanistów, że właśnie wreszcie będą mogli zaprojektować kawał miasta od nowa. I dość szokujące słowa cytuję w książce Jana Chmielewskiego, urbanisty, a współautora Warszawy Funkcjonalnej, który latem 1943 roku, także tuż po powstaniu w getcie, tuż po jego klęsce, pisał: to naprawdę ulga dla urbanistów, którzy musieli przypatrywać się chaotycznemu, bezplanowemu rozwojowi tej dzielnicy. Że strasznie okrutnie brzmią te słowa, widać tutaj taką fachową schadenfreudę, można powiedzieć, urbanisty, który cieszy się, że dzielnica północna w dotychczasowej formie zniknęła i że można będzie tutaj coś lepszego zaprojektować. Podobnie Zygmunt i Janina Skibniewscy, którzy pracowali na Żoliborzu dla Warszawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, notowali podczas wojny: do istniejącej tu zabudowy ustosunkowujemy się zupełnie świadomie negatywnie, pomimo że poszczególne budynki mogłyby zapewne przetrwać jeszcze długo. Ale jak wiemy, nie przetrwały. Wszystko, co zostało jeszcze po powstaniu, zostało dokładnie wyburzone. Można było projektować na nowo. Między innymi projektowano z tym śmielej podczas okupacji tak zwaną trasę NS, czyli planowaną już przed wojną arterię biegnącą śladem dzisiejszej Alei Jana Pawła II. Ona była w planach już od roku 1916, natomiast oczywiście przy tej całej gęstej zabudowie o jej przebiciu można było marzyć. Tymczasem podczas wojny stawało się to coraz bardziej realistyczne, a po upadku powstania w getcie stało się już zupełnie w zasięgu ręki. I tutaj aż trzy zespoły Bohdana Pniewskiego, Tadeusza Tołwińskiego oraz wspomnianego już Chmielewskiego i Biegańskiego pracowały w konspiracji nad projektem przebicia tej trasy przez ruiny. Różne też były zapatrywania na temat tego, jaką funkcję ma pełnić ta dzielnica w przyszłości. Otóż niektórzy widzieli tutaj dzielnicę administracyjną, czyli taką dzielnicę, jak potem powstała przy Kruczej, ministerialną. Natomiast też były koncepcje stworzenia tam wielkiego śródmiejskiego parku, czyli Central Parku na miejscu Muranowa.
Ostatecznie jednak zwyciężyła właśnie koncepcja, którą pokazuję w książce, którą zobaczymy zaraz z bliska, czyli wykreowania tam dzielnicy mieszkaniowej, zupełnie nowej dzielnicy mieszkaniowej. I to, co w książce widoczne w pomniejszeniu, pokażę Państwu teraz w miarę możliwości w większym kadrze. To są moje ukochane egzemplarze Skarpy Warszawskiej, czyli pisma, które BOS wydawał, w którym dyskutowano o kierunkach odbudowy Warszawy. I właśnie latem 1946 roku w Skarpie Warszawskiej opublikowano plan dla Muranowa. Plan przygotowała trójka architektów, Kłyszewski, Mokrzyński, Wierzbicki, tak zwane warszawskie tygrysy. To byli architekci, którzy jeszcze przed wojną zasłynęli jako pogromcy konkurencji w konkursach architektonicznych. Po wojnie odnaleźli się właśnie w BOS-ie i znów zaczęli wygrywać konkursy i po tym jak zwyciężyli, zdobyli jednocześnie pierwszą i drugą nagrodę w konkursie na gmach PKO przy Marszałkowskiej. Jedna z koleżanek z BOS-u powiesiła na ich drzwiach taką karykaturę, gdzie trzy tygrysy rozszarpują konkurencję. No i właśnie dlatego od tej pory Kłyszewski, Mokrzyński i Wierzbicki nazywani byli tygrysami. Oni nie za bardzo się interesowali urbanistyką, raczej pasjonowała ich architektura sensu stricte, projektowanie gmachów i z tego w końcu zasłynęli jako autorzy Warszawskiego Domu Partii. Natomiast tuż po wojnie właśnie zabrali się w BOS-ie za Muranów i ich pomysł był zupełnie radykalny. To znaczy rzeczywiście potraktowali tę dzielnicę jako tabula rasa. Proszę zobaczyć taką równomierną siatkę arterii, która dzieli dzielnicę na 9 mniej więcej równych pól, jak w grze w kółko i krzyżyk. W samym centrum ten pierwszy kwadrat, ten kwadrat środkowy to jest właśnie centrum dzielnicy. Widzimy tutaj gmach koszar przeznaczony do zachowania na ratusz dzielnicowy, muzeum, bibliotekę, tu kinoteatr, wielki plac, przy trasie NS właśnie przebitej przez gruzy, tak jak już wcześniej planowano. Dzielnica miała być wyłącznie mieszkalna, miała być takim zagłębiem mieszkaniowym dla ludzi pracujących w Śródmieściu, w instytucjach centralnych, w ministerstwach, w Narodowym Banku Polskim na przykład. W południowej części, czyli tu jeszcze raz pokażę, planowano zabudowę niską, takie niskie bloczki, natomiast na górze, na północy, na zachodzie wysokie punktowce. Wszystko po to, żeby chronić panoramę Starówki, czyli w tle wysokie budynki, bliżej Starówki niskie. Przeznaczono do zachowania właśnie koszary, sądy przy Lesznie, Kościół Świętego Augustyna. Też dość ciekawa koncepcja przebicia takiego pieszego pasażu, który łączyłby sądy, gmach sądów z Kościołem Świętego Augustyna.
Generalnie zupełnie nowa siatka ulic, jeszcze inna niż docelowo powstała. Metro też pod trasą NS, czyli pod Aleją Jana Pawła, a nie jak ostatecznie poprowadzono pod ulicą Andersa. Nie ma też powrotu do Nalewek, czyli legendarnej ulicy dzielnicy żydowskiej. Wszystko na nowo, rozluźniona zabudowa, zieleń, 45 tysięcy mieszkań. I ta koncepcja zmieniła się ostatecznie. Ostatecznie za zabudowę Muranowa odpowiedzialny był Bohdan Lachert. Tygrysy zajęły się projektowaniem tego, co umiały najlepiej, czyli właśnie gmachów publicznych, natomiast projektowanie Muranowa przejął Bohdan Lachert i to wtedy powstała ta koncepcja wykorzystania gruzu na miejscu nie tylko do budowy budynków, bo już przedtem mówiło się o tym, żeby wysortować jak najwięcej cegły z gruzów w dzielnicy północnej i użyć ich do budowy nowych budynków. Tutaj w planie Lacherta pojawiły się te nasypy gruzowe, które znamy z krajobrazu dzisiejszego Muranowa, czyli podwyższenie terenu o kilka metrów nad poziom ulic, wyniesienie bloków nad poziom ulic przelotowych i wykorzystanie tej cegły do kształtowania krajobrazu, tego gruzu do kształtowania krajobrazu osiedla. To już jednak zupełnie inna historia. Zostawiam Państwa cała historia budowy Muranowa, tego jak zmieniał się ten projekt pod wpływem zadekretowania socrealizmu. Ja zostawiam Państwa ze zdjęciami samych początków realizacji Muranowa, no bo trzeba było zacząć od tego odgruzowania, sortowania gruzu, obojętnie jaką koncepcję by przyjęto. Wracamy na koniec do Warszawy na nowo i widzimy takie dwa obrazki. To jest początek roku szkolnego, 47 rok. Tłum czy pochód uczniów szkolnych, uczniów szkół podstawowych idzie ulicą, wydaje mi się, że ulicą Przejazd, a może Nalewkami, w kierunku Ogrodu Krasińskich, w kierunku ulicy Gęsiej, Anielewicza. W tle tutaj widzimy ruiny Pałacu Mostowskich, jeszcze nieodbudowanego, oraz budynku Straży Pożarnej, który nie został w końcu odbudowany. Tędy poprowadzono dzisiejszą ulicę Andersa. A na tym zdjęciu tych maszerujących uczniów pozdrawiają już brygady ochotnicze odgruzowujące Muranów. Także takie były początki tego, co dzisiaj znamy Muranowem, co dzisiaj znamy jako Muranów. Kiedy będziemy już mogli swobodnie chodzić, to polecam Państwu zwiedzanie, spacerowanie po Muranowie. No i oczywiście wizytę na Karowej w Domu Spotkań z Historią, gdzie mam nadzieję jeszcze będzie na Państwa czekać wystawa Anny Brzezińskiej, Katarzyny Madoń-Mitzner, Warszawa na nowo. My natomiast widzimy się w następną środę w kolejnym odcinku Kawy czy Łopaty. Do zobaczenia.